Cześć kochani, cudowna sobota przed nami. Zza gór wyszło właśnie przepiękne, ciepłe słońce. Na zewnątrz minus 6, minus 7 stopni. Dwa termometry pokazują mi troszkę różne temperatury, pewnie ze względu na inne umiejscowienie. Natomiast zapowiada się dzisiaj cudowny dzień. Miałam w planach wielkie sianie, a mam w planach rozpakowywanie, bo przyjechała paczka, więc zmieniłam całkowicie content dzisiejszego filmu i nakręcę dla Was film o tym, jakie byliny przyjechały, bo to, że mamy jeszcze zimę, nie świadczy o tym, że nie możemy już sobie zamawiać bylin do ogrodu. Na początku, kochani, chciałam Wam podziękować za wszelkie formy wsparcia, za subskrypcje, za łapki w górę, za komentarze. Naprawdę jest to bardzo miłe, bardzo mnie motywuje do tego, żeby kręcić te filmy dla Was systematycznie. Utwierdza mnie to w tym, że gdzieś tam dzielenie się swoją pasją z ludźmi, którzy są równie pozytywnie zakręceni jak i ja na tle ogrodnictwa i różnych dziwnych rzeczy w domu, ma sens i fajnie, że udało nam się gdzieś w tej wirtualnej przestrzeni spotkać. No a o czym dzisiaj będzie film? Chciałam go nagrać, tak jak mówiłam, o właśnie wysiewach, ale wysiewy były. Przyjechała paczka, więc zaczynamy. Przyjechała paczka mi do One Boxa. Ja zamówiłam sobie parę bylin. Pierwsze sobie ją otworzę. Zamówiłam sobie parę bylin do ogrodu, co jest super. Ja zaczęłam wypisywać dla Was, co w ogóle zamówiłam, w jakiej cenie, żeby Wam powiedzieć mniej więcej, jak to wygląda. Ale zaraz pod folią znajdowała się kartka, na której mamy wypisane wszystkie rośliny, które właśnie sobie zamówiłam z Allegro. Nie ma tu jakichś nie wiadomo jak spektakularnych i nie wiadomo jakich roślin. Są to rośliny znane, ale w odmianach, które niekoniecznie muszą być znane. Więc najpierw dostanę się do pudła, pokażę Wam, jak to wygląda, opowiem Wam, jakie są ceny tych produktów. Niestety zdjęć, jak wiecie, ja nie potrafię dodawać do filmów, muszę któregoś dnia w końcu się zmotywować, przysiąść do tego, żeby Wam się też lepiej oglądało, bo zawsze lepiej mieć pogląd pod to, co ja zamówiłam, bo moje opowiadanie o wyglądzie kwiatków niekoniecznie musi być konstruktywne i pamiętajmy też o tym, że no nie wszystkie kolory, gdzieś tam dla mnie kolor łososiowy będzie wyglądał inaczej niż dla innej osoby, więc na razie walczymy. Świetnie zapakowana paczka, ona przyjechała w ogóle do Allegro One Box. Troszkę się obawiałam tego okresu, w którym ona przyjeżdża, czyli takiej dość no mroźnej zimy, może nie jakiejś spektakularnie, bo jednak gdzieś te temperatury oscylują do tych minus 12 najwięcej, minus 12 u nas było ostatnio najwięcej. Natomiast bałam się, że może te sadzonki przemarzną, ale ostatnio byłam w takim ogrodnictwie u znajomych i wyobraźcie sobie, że oni nie chowają w ogóle tych sadzonek na okres zimowy. One są po prostu nasłonięte Otwieramy tą pieczarę. One są po prostu nasłonięte i umieszczone w tych miejscach, w których one się znajdują w sezonie, więc na środku jakiejś tam właśnie alei. Urywamy górę i będziemy do tego sobie w ogóle te sadzonki, tak myślę, wykładać. Zapieczętowane jest fantastycznie, naprawdę zobaczcie, nic tu się wiele nie stało. Dobra, mamy pudło. Zostało ono uwolnione. Pudło idzie na ziemię. Trochę to wygląda tragicznie pod <laughs> kątem nabicia tych sadzonek w tym. Łącznie powinniśmy mieć raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sadzonek. 2, 4, 6, 8. Chyba coś dostałam gratis, bo powiem wam, coś dziwnego się tu dzieje, a mianowicie jest tego za dużo. Dobra, będziemy patrzeć. Rozcinamy środek. Przesunę was troszkę, żebyście widzieli, od której strony byśmy sobie mogli zacząć. Może zacznijmy sobie od tej strony, bo ona taka wygląda troszkę ładniejsza. No jak widzicie, jest to totalnie przyklejone. To będzie taka dość duża walka. Warto sobie wziąć do tego faktycznie nóż do tapet i powoli jakoś zacząć wydobywać te doniczki. Ja chciałam zamówić do swojego ogrodu jakieś nowe odmiany pysznogłówki, czyli monardy, i chciałam poszerzyć swoją gdzieś tam gamę produktów, gamę <laughs> kwiatów jeżówki. Tu mamy pierwszą sadzonkę. No, powiem wam tak. Cambridge Scarlet i to jest monarda. I na przykład ta Cambridge Scarlet kosztowała 12,80. No jest bardzo mała, ale jak dotykamy, bardzo widać, że w tym miejscu już jest wytworzona piękna bryła korzeniowa pod spodem. To nie jest przemarznięcie, nie będę tego wyrzucać. Natomiast widać, że faktycznie ta roślina wytworzyła piękną bryłę korzeniową i ona będzie kwitła w tym roku. Bo to nie jest sadzonka, która była teraz wysiewana wiosną, a chociaż wiecie, że ja wysiewałam wiosną właśnie monardy i kwitły mi one w okresie sierpnia. One były w tym wysiewie Winter Sowing. Wypadałoby jakiś długopis wziąć, już go naczajmy. Długopis mam, odznaczam, że Cambridge Scarlet mam i tego zamówiłam sztukę, cena 12,80. No pewnie można sobie znaleźć gdzieś w ogrodnictwie, powiedzmy, pysznogłówki w lepszej cenie, ale ja tych odmian u siebie w ogrodnictwach, a dużo jeżdżę po kraju i gdzie widzę ogrodnictwo, lubię sobie przystanąć i zerknąć, czy jakieś nowości nie mają, nie znalazłam. Widać, że te sadzonki są już Minimum roczne. Była tu w tym miejscu prawdopodobnie wysoka roślina, która prawdopodobnie kwitła. Już się rozszedł po pomieszczeniu zapach cytryny, bergamotki. Uwielbiam po prostu zapach monard. I tu mamy monardę Marshall's Delight. I ta monarda Marshall's Delight kosztowała 13,80 i tego też zamówiłam sztukę. Więc stosunkowo ładne sadzonki w małych donicach. Pamiętajcie, że możecie oczywiście te donice od razu sobie ogarnąć i przesadzić te sadzonki do większych donic. Użyjcie zwykłej ziemi z hipermarketu, jakiejś uniwersalnej. Te rośliny nie wymagają jakiejś super nie wiadomo jakiej gleby. Poza tym one są fajne, bo są bardzo odporne na stanowiska ciężkie. U mnie takim ciężkim stanowiskiem właśnie jest ta rabata z przodu. Ziemię wiecie, że mam ciężką, gliniastą, dodatkowo kamienistą, jak to jest pod górami, więc akurat u mnie świetnie te pysznogłówki kwitły i widzieliście to w poprzednim roku w filmikach. To jest Baby Spice i tą również zamówiłam. Już szukamy Monarda Baby Spice. Też jedną sztukę, też 13,80 i ona, jak zauważyliście, już ma takie różowe liście. Widzę, że sprzedający nam tu czegoś dorzucił i to dorzucił nam tak obficie. Powiem Wam, że to jest taki miły gest, bo tu nie chodzi o to, żeby dostawać jakieś produkty za darmo i nie wiadomo co, ale jeśli robimy te większe zakupy, bo ja za te sadzonki, ta jest przepiękna, to jest bardzo duża, naprawdę świetna. No i to jest ta dziwna nazwa Blaustrumpf. I ta Blaustrumpf też kosztowała 12,90. Widać, że piękna, ładna sadzonka, więc one na pewno będą w tym roku kwitły. Więc tu nie chodzi o to, żeby dostawać coś gratis, ale miły jest taki gest. Na przykład ostatnio zamawiałam rzeczy do moich krewetkariów i wyobraźcie sobie, potrzebowałam tam troszkę różnego rodzaju sprzętu laboratoryjnego, potrzebowałam jakieś szalki, potrzebowałam cylindry miarowe. I w ramach podziękowania dostałam paczkę nasion od firmy. I to było jakieś kilka nasionek. Inicjatywa na zasadzie zostaw ślad po sobie. I można sobie to wysiać. Ja dostałam akurat trzmielinę. Można sobie to wysiać i gdzieś tam faktycznie, jak już nie będzie nam dane być na tym świecie, to gdzieś ta roślina może pozostać i kojarzyć się akurat właśnie z nami. Fajna inicjatywa, ja bardzo takie rzeczy popieram. Natomiast samo dostawanie gratisów, no oczywiście super, nie? Ale nie każdego też tam sprzedawcę stać. Wiemy, że te koszty utrzymania różnych działalności są bardzo wysokie. Niemniej jednak sprawia nam to olbrzymią przyjemność, kiedy coś dostajemy gratis. Zamówiłam też doniczki większe, tamte to były doniczki P6, a jeszcze mam P11.
Ale jak widzicie, zabezpieczenie jest niesamowicie dokładne, może tak to nazwijmy. Ja się do tego za bardzo dostać nie mogę, a nie chcę pociąć tych roślin, żeby je zniszczyć. O, mamy pierwszą. Zaraz zobaczymy, co tu jest. Oczywiście te większe donice automatycznie były też droższe. I tu mamy na przykład Monardę Sugar Buzz Blue Moon. Wielkość sadzonki powiedziałabym, że podobna, ale jak ściskam donicę, to czuję, że tam jest sam korzeń. Dobra, poświęcę się, wyrzucę ją. <laughs> Do góry nogami. No zobaczcie. Nie, no rewelacja. Przepiękna sadzonka, bardzo mocno ukorzeniona. I na przykład ta właśnie Sugar Buzz. Jeszcze patrzę, czy więcej. A, jeszcze był z tyłu. Sugar Buzz kosztowała 22,70. Kolejna też pewnie będzie... Tutaj coś się posypało nam trochę. Jest twarda, nie jest to zgnite, chociaż wygląda to trochę nędznie. I to jest jeżówka Sherry Fluff. I to jest właśnie w tej dużej doniczce. Sherry Fluff kosztowała 18 zł 90 groszy. Leci do naszego. Zobaczymy, co my tu mamy. Sherry Fluff, pyk, zaznaczona. Kolejna, widzę, że jest monarda, bo to już poznajemy po listeczkach. Rozcinamy tak może delikatnie od góry, żeby ją uwolnić. O, super. Chciałam wczoraj tą paczkę otwierać, ale wybrałam się do Krakowa i troszkę mi czasu zeszło, więc lepiej dzisiaj. Monarda Sugar Buzz Bubble Gum Blast. Też piękna sadzonka. Widzę, że ładniej gdzieś tam zimują monardy i ładniej wypuszczają listeczki. Natomiast jeśli chodzi o jeżówki, no to niekoniecznie one są najpiękniejsze, nie? Ale wydaje mi się, że jeżówka ogólnie jest bardzo wdzięczną rośliną. Ta sadzonka kosztowała również 22 zł 70 groszy. I z tej strony już będziemy mieć ostatnią sadzonkę. Muszę iść dzisiaj na mój winter sowing zerknąć, bo tam sypie śnieg ostatnimi dniami dość intensywnie. Ponad pół metra nasypało śniegu w jeden dzień. To będzie jeżówka, bo to już widać po listeczkach. I to jest jeżówka Sun Magic Fantastic Scarlet. Jeszcze ją zobaczymy, czy to na pewno ta nazwa. I to jest jeżówa Sun Magic Fantastic Scarlet. 21 zł i 90 groszy. No to przelatujemy na drugą część naszego pudła.
No, pudło się przykleiło. Dobra, jedziemy pudłem. Wyrzucę sobie stąd, bo już tu dzisiaj wysiewałam znowu kolejne rośliny, więc butelki latają między stołem. Powiem Wam, że Jezu, jest tego sporo. Weźmiemy sobie, ja Was trochę przesunę, tak żebyście cokolwiek widzieli. Ja sobie karteczkę dam gdzieś tu z boczku i patrzymy sobie dalej. Rozcinamy następną stronę. Powiedzcie mi, czy Wy też zamawiacie byliny, czy raczej staracie się gdzieś tam uzyskać te sadzonki, nie wiem, powiedzmy od znajomych, czy faktycznie ktoś z Waszych znajomych posiada takie bardziej niespotykane odmiany, bo powiem Wam uczciwie, że ja próbowałam znaleźć, pytałam też znajomych, zerkałam nawet na fora, czy ktoś nie ma nasion jakichś takich niesamowitych innych właśnie jeżówek, ale nigdzie nie znajdowałam, raczej wszystkie te, które ja posiadam. Tu mamy kolejną roślinę i to jest nachyłek. Nachyłek zamówiłam sobie sztukę i to jest odmiana Ruby Frost. Powiem Wam, że uwielbiam zielone rośliny, naprawdę, aż mi serce rośnie, kiedy widzę, jak one już zaczynają właśnie wypuszczać zielone listki, po prostu gdzieś tam już czuję, że powoli zbliżamy się do wiosny. I ten nachyłek kosztował 13 zł i 60 groszy. Tu mamy kolejną jeżówkę, bo to widać już po tym bidnym, zasuszonym <laughs> wierzchu. I to jest odmiana Blueberry Cheesecake. Może te jeżówki nie wyglądają okazale, ale wierzcie mi, że na wiosnę będą wyglądały świetnie. Ja sobie dam worek pod ten karton, wstawię sobie do mojego pomieszczenia gospodarczego i będę sobie właśnie w tym miejscu pracowała z nimi, w sensie podlewała, nawoziła, żeby wszystko było dobrze. To była jeżówka i to był cheesecake, czyli serniczek. I jedziemy z kolejną rośliną. Tu nie wiem, czy coś jest. Jest. To będzie jeżówka. Widać tu te małe włoski. Fajnie, że podpisane wszystkie donice. Jeżówka Rainbow Marcela. Niesamowita odmiana, bo ona ma takie właśnie wielokolorowe. Generalnie jest w pomarańczu, w czerwieni, ale ma takie właśnie mieniące się odbłyski od wnętrza kielicha właśnie naszego kwiatu i niesamowicie ładnie to wygląda. I ona kosztowała 21 zł i 90 groszy. Wskakujemy do kolejnej rośliny i mamy kolejną pysznogłówkę, czyli monardę, monarda. I to jest ta dziwna nazwa, której nie umiałam w ogóle przeczytać. Już jej szukam. Pararejnacht. I ta doniczka 15,90, bo już wchodzimy w te doniczki mniejsze. Doniczka P9. A te duże to były doniczki P11. I został nam ostatni rząd. Ja już sobie ją odznaczam. I de facto w ostatnim rzędzie raz, dwa, trzy, No i jedziemy dalej. Zaraz Wam wszystko pokażę, co tam dalej mamy. Widać, że <laughs> przepiękny pęd wypuściła pysznogłówka. Tego się musimy pozbyć. Dzisiaj będziecie mieć film taki męczący, bo będzie trzeszczenie, szumienie cały czas moje wariacje gdzieś nożem. Ale chcę Wam pokazywać, jak to naprawdę wygląda, że ta paczka jest otwierana razem z Wami, a nie, że to jest jakaś ustawka, ja sobie gdzieś tam podpędzam rośliny albo jakieś niezbyt okazałe rośliny wciskam i mówię, że ktoś jest beznadziejny, a ktoś jest super. Nie. U mnie jest na żywo. Czasem otwieram z nasionami, bo właśnie jeśli nasiona są umieszczane w woreczkach zwykłych foliowych, no to nie będę Wam pokazywać 40 odmian roślin w foliowych woreczkach. Tylko chodzi o to, żeby faktycznie to, co Wam pokazuję, było rzeczywiste. Nie chcę, żeby też ktoś z Was pytał mnie później, ok, daj link do tych roślin i dostanie jakieś wymęczeńce, myśląc, że nie wiem, ja coś na tym mam, że no nie idzie ta roślina, chcę iść, że ja coś z tego mam, że po prostu Was polecę. Nie zarabiam na tym, pokazuję Wam od sprzedających, co dostaję. I w ten sam sposób no, u siebie ogród urządzam. To jest jeżówka Fountain Pink Eye. Więc zależy mi na tym, żebyście równie piękne kwiaty mieli. Jeżeli zamawiam coś, co jest po prostu brzydkie, albo rośliny, które przyjechały zgnite, to też Wam pokazuję, że no niekoniecznie gdzieś mi się udało, co nie świadczy o tym, że Wy nie zamówicie lepszych sadzonek. Dla mnie wszystkie te moje gdzieś tam testy, sprawdzenie doniczek, na przykład roślin, zamawianie odmian sadzonek czy nasion, dla mnie to ma być obiektywne. Kolejna piękna monarda, Sugar Bass Pink Frosting. Więc widzicie, że pójdziemy totalnie w róż w naszym ogrodzie. Te sadzonki są po 21 zł 90 groszy. Przynajmniej po tyle były w dniu zamawiania. Ja zamawiałam je... A i co jest super w ogóle, ja je zamówiłam, moi kochani, 12 stycznia, a przyjechały do mnie w piątek, więc 17 stycznia. Bardzo szybka realizacja, bo na przykład mam zamówione agrestoporzeczki i agrestoporzeczki przyjadą do mnie dopiero po połowie marca. A tu, a jest, dobra, trochę musimy ziemi zrzucić, bo tu się znajduje od naszej jeżówki prawdopodobnie. Tak. I to jest jeżówka Raspberry Truffle. Bardzo mocno nawilżona ziemia, ale jeśli zasypuje Wam ona tą górę tej jeżówki, postarajcie się troszkę tej ziemi, jej nadmiaru usunąć z góry.
I na przykład te moje właśnie agresto porzeczki, porzeczki agresty przyjadą dopiero po połowie marca, ale zamówiłam jeszcze jakieś byliny, tylko teraz nie pamiętam, co to było. I powiem Wam, że one też mają wysyłkę dopiero w kwietniu. Więc tu akurat jeśli chcecie sobie te sadzonki podpędzić, żeby one szybciej gdzieś zaczęły Wam rosnąć i macie miejsce przede wszystkim na ich przechowywanie, no to fajnie sobie je wcześniej zamówić. Natomiast jeśli nie macie miejsca, jeśli nie zależy Wam na tym, żeby teraz je zamówić, bo wydaje mi się, że teraz też będą niższe ceny, to też jest jeżówka i to jest ostatnia Strawberry and Cream. Jeśli Wam zależy na tym, żeby zamówić sobie wcześniej, bo macie gdzie to przechować i zależy Wam na tym, żeby te sadzonki były większe już faktycznie, ładniejsze, no to warto sobie wcześniej zamówić. Jeśli nie macie miejsca, no odpuśćcie sobie. Jak widzicie, ten czas realizacji nie jest długi, natomiast wydaje mi się, że teraz będzie po prostu taniej. Jeszcze dzisiaj byłam rano w Kauflandzie i w ogóle pokażę Wam coś. Przywiozłam 4 liście laurowe, muszę zawieźć też mojej mamie. 4 liście laurowe i kupiłam je po złoty 99 takie drzewko, bo chcieli się tego jak najszybciej pozbyć. Kupiłam również tymianki i wyobraźcie sobie taki piękny tymianek w donicy dużej, zresztą żeby nie było oszustwa, 14 cm donica, kosztował również złoty 99, a za 99 groszy kupiłam takich przystojniaków aloesy. Bardzo mi się podobają, umieszczę je w terrariach na pewno, bo akurat one nie są jakieś bardzo kujące, więc w takich miejscach, gdzie zwierzęta nie przychodzą, będę mogła sobie je umieścić. Zresztą widzicie, że ja to bez problemu dotykam, jakoś krew mi z ręki nie leci, więc aloes rewelacyjnie, bo jest ono rośliną nietrującą. Także jeszcze wyhaczyłam w Kauflandzie, muszę to poprzesadzać, bo mam 4 tymianki, 4 liście laurowe i 4 aloesy. Także kochani, ja się biorę teraz za sprzątanie tego bajzlu. Przepraszam, że dzisiaj taki film jest na partyzanta, że tylko jest trzeszczenie, szumienie folii, ale naprawdę chcę Wam pokazywać obiektywnie to, co zamawiam. Nie będę Was ściemniać, że coś wysiewam, czy nie wysiewam. Te akurat rośliny zamówiłam. Nie posiadam ich w swoim ogrodzie. Będę zbierała na pewno nasiona i kombinowała, żeby je rozmnożyć. Natomiast cieszę się, że mogłam się z Wami tym pochwalić. Oczywiście napiszcie w komentarzach, co dobrego u Was. Czy już też zamawiacie jakieś cebulki, byliny, czy już jesteście po wysiewach niektórych. Na przykład bylin typu pysznogłówka, chociaż ja tego nie polecam, bo trafiły mi się strasznie beznadziejne nasiona. Chyba że zamawiacie od kogoś tak jak ja zamówiłam te jeżówki, takie nietypowe nasiona właśnie opisane w woreczkach. I wydaje mi się, że zamawianie tego typu roślin no ma to jakiś sens, ponieważ To będzie ciekawe doświadczenie, bo na przykład tu mam, ciężko to widać, jeżówka raspberry truffle. To jest też jeżówka, którą ja zamówiłam w tym właśnie opakowaniu. No okej, 10 zł za tyle nasionek. To też nie jest szał, bo nie wiemy, jak te nasionka będą nam kiełkowały, ale spróbuję je rozmnożyć. I jeżeli by mi się udało rozmnożyć, to może jakoś mi się uda je do Was dotransportować. Nie lubię opcji wysyłki, więc kurde, najlepiej by to było, szczerze mówiąc, zawieźć do Was albo jakoś dostarczyć w mądrzejszy sposób, bo po ostatnich moich ekscesach, gdzie mój zlew 4 razy był w reklamacji, bo kurier permanentnie rzucał nim przez bramę prosto na beton, jakoś tak czasem odbiera mi wiarę w ludzi. Także kochani, ja uciekam do swojego siania, będę pewnie przesadzać docelowo te rośliny do większych donic, żeby jeszcze piękniejsza ta bryła korzeniowa była. No i jak będę je przesadzać, to postaram się Wam nakręcić filmik, bo może nam się uda na przykład rozdzielić taką pyszną główkę na dwie sadzonki. Także będziemy coś na pewno kombinować. Sezon przed nami, więc ja mam pełną głowę pomysłów, muszę to jakoś po kolei poukładać, żeby wszystko funkcjonowało w odpowiedni sposób. Także całuję Was gorąco, cudownego weekendu życzę i do usłyszenia w środę. Całusy, pa pa!